Cześć! Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, że jest bardzo wiele różnych sposobów na radzenie sobie ze swoimi emocjami. Dzisiaj chcę powiedzieć o jednym z mniej oczywistych sposobów, mianowicie chodzi o intelektualizację. Zacznijmy od początku. Przyjmijmy, że zasadniczo możemy myśleć na dwa sposoby. Pierwszy z tych sposobów to wszystko, co jest związane z logiką, myśleniem technicznym, myśleniem bezemocjonalnym, obliczenia, po prostu sucha, bezemocjonalna analiza. Natomiast drugi sposób jest związany z kreatywnością, z myśleniem emocjonalnym, odbieranie sztuki, tworzenie sztuki, kreatywność, kierowanie się głosem serca, oddawanie się swoim uczuciom i tak dalej, i tak dalej. I bardzo często ludzie przeginają w jedną albo w drugą stronę. Są osoby, które reagują bardzo emocjonalnie, przetwarzają rzeczywistość przez pryzmat właśnie tej emocjonalnej części naszego mózgu. Wszystkie decyzje, sposób postępowania, sposób patrzenia na rzeczywistość, to wszystko jest uwarunkowane przez emocjonalność. Te osoby bardzo łatwo się nakręcają, zarówno tymi przyjemnymi emocjami, jak i nieprzyjemnymi emocjami. Nakręcanie się przyjemnymi emocjami może powodować to, że jak przydarzy im się coś dobrego, to tak bardzo oddają się tym wszystkim przyjemnym emocjom, tak się nimi nakręcają, że popadają w idealizację, w romantyzowanie rzeczywistości, w hura optymizm. Może im się wydawać, że teraz rzeczywistość to będzie jedno wielkie uniesienie i nagle BAM! Zderzają się z rzeczywistością, a czym bardziej odlecieli w górę, czym bardziej dali ponieść się tym emocjom, tym ten spadek jest silniejszy i bardziej bolesny. I ten spadek, który jest bolesny, również może polegać na tym, że nakręcają się tymi nieprzyjemnymi emocjami, że zaczynają popadać w pesymizm, że zaczynają martwić się o wszystko, że patrzą na wszystko w czarnych barwach. W ogóle zamartwianie się to jest myślenie emocjonalne, to jest myślenie w oderwaniu od analizy faktów, tylko właśnie oddawaniu się tym emocjom. Za bardzo na wszystko patrzymy przez pryzmat sfery emocjonalnej. I moja rada dla takich osób, których dobrze określa to, co powiedziałem, jest to, żeby uaktywnić w sobie tę stronę logiczną, żeby na niektóre rzeczy patrzeć najbardziej technicznie, jak się da. To bardzo mocno odciąża nasze emocje. I emocje są dobre, warto mieć z nimi dobry kontakt, warto się z nimi, nimi rozkoszować, wsłuchiwać się w swoje emocje i czasem warto kierować się właśnie emocjami, bo czasem emocje wbrew powiedzeniu są dobrym doradcą, ale y, bardzo często jest tak, że warto spojrzeć na coś najbardziej technicznie jak się da, bo emocje są temu w ogóle niepotrzebne. Jest wiele różnych profesji, zawodów, w których osoby, które są bardzo emocjonalne, po prostu wariują po pewnym czasie, bo nie da się na przykład zarządzać dużą grupą ludzi, kiedy na wszystko patrzysz emocjonalnie. Bardzo często nie da się być menadżerem, kiedy jesteś zbyt emocjonalny. Tam musisz filtrować rzeczywistość przez pryzmat pewnego myślenia strategicznego. Być trochę jak szachista, który przesuwa te pionki. Jeśli na przykład boisz się wsiąść do samolotu, bo masz w głowie emocjonalną wizję tego, że ten samolot zaraz się rozbije i na pewno czeka cię rychła śmierć, to patrząc na to technicznie, logicznie, matematycznie, możesz obliczyć, jakie jest prawdopodobieństwo tego, że ten samolot się rozbije, ale i w drugą stronę. Jak grasz w totolotka i skreśliłeś te sześć liczb i już czujesz smak wygranej, już widzisz siebie na Hawajach, to uświadom sobie, jaką masz realnie szansę, żeby ten scenariusz się zrealizował. Szansa jest na tyle niewielka, że nie warto się nakręcać, bo to może później skutkować bardzo dużym rozczarowaniem.
Przepraszam bardzo, y, mamy y, pewną awarię techniczną. Losowanie zostanie dokończone y, poza anteną, telewi- poza anteną telewizyjną.
I tak samo jest z szeregiem innych scenariuszy, którymi być może się zamartwiasz, a patrząc na to bezemocjonalnie, uświadomisz sobie, że szansa na ich realizację jest niewielka i nie warto naprawdę całymi dniami o nich myśleć i się nimi martwić. W ogóle zamartwianie się to jest coś, co jest bezużyteczne, ponieważ yy, warto dostrzegać różne zagrożenia związane z pewnymi rzeczami, natomiast nie warto mielić ich w swojej głowie, bo po co?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Natomiast ja chcę powiedzieć jeszcze o drugiej stronie, która jest mniej oczywista, bo jest bardzo dużo osób, które popadają w drugą skrajność, w nadmierną intelektualizację i takich osób być może jest tyle samo, a może nawet i więcej. Takie osoby wstydzą się, boją się swoich emocji, być może czasem im zaprzeczają, być może je wypierają, nie wiedzą, jak się z nimi obchodzić, nie wiedzą, jak je wyrażać. Takie osoby często dużo mówią, za dużo mówią. Nie potrafią powiedzieć wprost tego, co czują, więc tworzą rozbudowane teorie na jakiś temat, nawet na randce z dziewczyną.
We are thirteen point seven billion light years from the edge of the observable universe. That's a good estimate with well-defined error bars. And with the available information, I predict that I will always be with you.
Często te teorie są tak bardzo rozbudowane, że sami się w nich gubią. Są też osoby, które mówią niewiele, natomiast tłumaczą sobie, że mówią tak mało, bo myślą, a myślą, bo są skupieni przecież na ważnych intelektualnych sprawach. W środku są bardzo niepewni, więc szukają punktu odniesienia. I tym punktem odniesienia jest nauka. Kiedy odwołują się do badań naukowych, a badania naukowe są na każdy temat, są dziesiątki badań naukowych na każdy temat, to przecież trudniej ich skrytykować. Bo nie krytykujesz ich, tylko krytykujesz autorów badań naukowych. Łatwiej jest referować to, co powiedział jakiś naukowiec, albo to, co gdzieś się wyczytało, niż powiedzieć swoją własną emocjonalną opinię. Bo jeśli powiesz swoją emocjonalną opinię i ktoś ją skrytykuje, to co zrobi? Zrani twoje emocje, a przecież właśnie przed tym się bronią, przed zranieniem. To bezwzględne zaufanie nauce, kierowanie się nauką, y, używanie czasem trudnych słów, czasem bycie takim przeintelektualizowanym we wszystkim, co się robi, to jest także często sposób na przykrywanie albo radzenie sobie z niskim poczuciem własnej wartości. Żeby nie czuć się gorzej niż inni, musisz zrobić wszystko, żeby pokazać, że jesteś od nich lepszy. I to właśnie intelektualizacja jest narzędziem do tego, żeby pokazać tej bezmózgiej, głupiej masie i na każdym kroku musisz podkreślać, że wszyscy ludzie są tak głupi, a ty jesteś mądry, że oni są od ciebie gorsi. Krytykowanie innych, chęć wchodzenia ze wszystkimi w dyskusję i udowadnianie im, że nie mają racji, walka o to, żeby mieć rację, punktowanie innych i pokazywanie im, że są po prostu idiotami, bo nic nie wiedzą, a ty wiesz najwięcej, jesteś najmądrzejszy. Więc jeśli w pewnym stopniu utożsamiasz się z tym opisem, w mniejszym lub większym, myślisz, że to może być coś, co w jakiś sposób ciebie opisuje, ta nadmierna intelektualizacja, to gratulacje, już jesteś tego świadomy, a to jest bardzo duży krok do tego, żeby coś zmienić. A co można zmienić? Przede wszystkim warto przyjrzeć się swoim emocjom, także tym głęboko zakorzenionym emocjom i nawiązać z nimi kontakt. Nie uciekać od nich właśnie w taki sposób, tylko starać się je zrozumieć, poznać i pracować nad tymi emocjami. Wsłuchać się w swoje serce, uczyć się wyrażać te emocje, uczyć się dopuszczać do siebie te emocje, przeżywać je na różne sposoby, interesować się również nauką, bo nie ma oczywiście w tym nic złego, natomiast nie uciekać w ten sposób od czegoś, co ma się w swoim wnętrzu, tylko wręcz iść w tamtym kierunku. To, co jest bardzo ważne, to nauczyć się mówić o tym, co czujesz wprost. Bo bardzo często jest tak, że powiedzenie czegoś w prostych słowach bez żadnej intelektualizacji, bez żadnych teorii, jest najtrudniejsze.
Bo prostych słów się boi największy nawet twardziel, bo proste słowa z gardła nie chcą wyjść najbardziej.